Na siatce macie taką linię. Popuszczę te gwoździe, przykleję dół. Wtedy będę mógł wziąć tamte gwoździe, spuścić górę. A co tutaj się stało? Aha, tutaj się urwała. To jest mniej więcej 2,5 kg na metr kwadratowy. Cześć kochani. Jesteśmy na działeczce. Zajmujemy się dalej budową. Narożniki mamy przygotowane na tych ścianach, gdzie był zrobiony już cały styropian. Pokazałem Wam też, jak sobie przygotować klej według instrukcji. Przy okazji też parę dodałem rad, więc tym się nie będziemy zajmować. Ale czas na siatkę i pierwszą warstwę kleju. Tutaj już troszkę tego zacząłem. Jeśli chodzi o siatkę, to jest taka specjalna siatka zbrojąca. Ją się kupuje w takich rolkach metr na 50. O, to już mam przygotowaną. To jest taka splotka, nie wiem z czego, to spokojnie można ciąć takimi nożyczkami. Nie potrzeba jakichś specjalnych sprzętów. Tu już mam przygotowane paski na 3,6 metra. Dla tych, co będą mówić coś o listwie cokołowej, poziom gruntu gdzieś będzie dopiero dotąd, więc tym się na razie w ogóle nie przejmuję. 3,6 metra, no bo mamy te 1, 2, 3,5 i jeszcze kawałek aż do krokwi. Styropiany nie wyznaczają. Poza tym no, zrobiłem to już tutaj i się sprawdzało. O czym trzeba pamiętać? Zaraz wam pokażę, jak sobie takie duże paski przygotowywać, bo tego się nie da zrobić naraz. Po prostu klej wam będzie zasychał w międzyczasie, jeśli chcielibyście taką taflę zrobić naraz. A po drugie będzie problem z topieniem tej siatki. Się mordujecie, trzeba sobie najpierw dopasować, połapać i potem się bawić. Tutaj już część tych kołków pozalepiałem, ale to nie dlatego, że jest to wymagane, tylko no wczoraj jak kończyłem pracę, to zostało mi trochę kleju i zamiast go wyrzucać, to można sobie zużyć w ten sposób, bo i tak trzeba będzie je zakleić. To, że to tutaj widać, To też nie jest jakaś tragedia, bo pójdzie na to jeszcze druga warstwa, poza tym to chyba nie do końca sobie jeszcze wyschło. Także na spokojnie. Ja idę zrobić klej. Przyniosę kilka tych siatek. No i się będziemy bawić. No i tak to wygląda. Na siatce macie taką linię, taki czarny paseczek tutaj. To ma się mniej więcej zgrać, to jest tych 10 cm zakładu. U góry no ja dochodzę do krokwi, nie daję wyżej, tutaj pójdzie jeszcze gruba podbitka. Być może samą górę jeszcze zalepię klejem, ale nie wiem. Czyli tam jest złapany gwoździem. A jak już zobaczyłem na dole, że to się zgrywa, ten cały zakład, no to już drugim gwoździem złapałem. I potem podciągnąłem sobie na tyle, zrolowałem to, na ile jestem w stanie z dołu podciągnąć klejem. Potem zrobię dół. To jeszcze wam pokażę. Popuszczę te gwoździe, przykleję dół. Wtedy będę mógł wziąć tamte gwoździe, spuścić górę i zrobić górną część. Bardzo przydatna rzecz, chociaż jak będę robił później te wyższe elementy, znaczy wyżej ustawione elementy, już nie będę robił takich prawie na 4 metry. No bo o ile tutaj jeszcze jest to w miarę, powiedzmy, do ogarnięcia w jedną osobę, w miarę szybko, żeby ten klej nie zastygał, no to tak tam już będzie dużo trudniej. O, a co tutaj się stało? Aha, tutaj się urwała zaślepka, nie mam jak dać. No dobra, przeżyję ten wkręcik. W końcu to ma być ocynkowane. Ok, klej już tam jest zrobiony. Za chwilę go jeszcze raz przemieszam i będziemy działać. Polecam to robić w rękawiczkach, bo ten klej jest tak nieprzyjemny, że po prostu zacznie wam zdzierać skórę, podrażniać, potem wam będzie to pękać, potem w te pęknięcia będzie wchodziła właśnie struktura tego kleju, to jest takie coś jak ala cement z piaskiem. No i będzie to bardzo nieprzyjemne. Podstawowe wyposażenie.
To i taka paca. Tu są zęby 8 na 8, 270 na 130. Zęby są po to, żeby to było łatwo rozprowadzać, aczkolwiek ja wolę używać tylko tej części przy pierwszej warstwie, bo i tak no tu schodzi jakieś mniej więcej 2,5 kg na 1 metr kwadratowy przy tej pierwszej warstwie, przy drugiej będzie około kilograma półtora. Więc bardzo dużo, jak dawałem zębami, musiałem potem zbierać. Jest bez sensu. Coś takiego. <clears throat> I pamiętajcie, że jak kończycie jakiś kawałek, to ostatnie 10 cm trzeba zebrać, żeby było trochę głębiej. Widzicie, tu jest prawie zakryta siatka, tutaj ją dobrze widać. Bo jeśli byście tego nie zrobili, to ten zakład tutaj wyszedłby potem grubszy. Ciężko by to było wyrównać następną warstwą. I co, tak sobie robicie aż pod siatkę. Nie za grubo. Na szerokość siatki plus tam jakieś może 2 cm. Ja nie będę pokazywał teraz całości, bo to bez sensu. Jak będzie gotowy ten klej, to się znowu spotkamy. Ok, klej jest nałożony z tymi 10 centymetrami po boku zakładu, no i tam troszkę jeszcze z tamtej strony wychodzi. Nie dawałem tego kleju grubo, z przyczyn, o których przed chwilą mówiłem. Ale ważne, żeby całość była pokryta. Całość styropianu. Najwyżej się potem jeszcze doda. Żeby pod siatką na pewno był klej. No i teraz wyjmuję te gwoździe, które dałem wcześniej i opuszczamy. Robicie sobie taką choinkę środkiem i na boki, żeby to połapać. Potem cała reszta już jest robiona pacą. I nadmiar do tego, do wiaderka.
I tak trzeba przelecieć całość. Starajcie się raczej nie robić przerw, bo ten klej po prostu będzie Wam coraz trudniej zbierać, bo on będzie też twardniał. Ok, mamy to zrobione. Dzisiaj tutaj jest zakład z lekkim naddatkiem na tę stronę, żeby to wygładzić. Tutaj można było to troszkę lepiej przejechać pacą, zaraz to poprawię. Ogólnie cała siatka jest ledwo widoczna. To jest mniej więcej 2,5 kg na metr kwadratowy. Tu jeszcze muszę to zebrać, ale ostatnie 10 cm po prostu przejechałem pacą, żeby to zebrać i na to najdzie tamta siatka. Tu się ładnie doda. Jest gotowe. No i co teraz? Teraz idziemy na górę. Bierzemy nasze gwoździki. Wbijamy zaraz pod linią tego, co jest zrobione. Wyjmujemy te. Opuszczamy na dół. Możemy sobie robić teraz górną część. No górna będzie dokładnie taka sama jak dolna, więc pokażę Wam na sam koniec, jak to powinno wyglądać jeszcze. No moi drodzy, tyle w kwestii kładzenia i zatapiania siatki z pierwszą warstwą kleju, bo przy drugiej będzie troszkę inaczej, będą też troszkę inne narzędzia. Szersza paca na 60 parę centymetrów. Troszkę też inna konsystencja samego kleju, żeby uzyskać bardziej gładką powierzchnię. Pamiętajcie tak, po pierwsze zakład 10 cm. Jeśli kończycie pracę, koniecznie zgarnijcie pacą tych ostatnich 10 cm, żeby nie zrobić sobie wargula. Jeśli nie musicie, nie róbcie takich dużych pasków naraz. No tutaj nie mogłem się oprzeć pokusie, ponieważ to jest po prostu od góry do dołu zrobienie już wszystkiego. Więc nie chciałem już tego robić na dwa razy, zwłaszcza że to się da radę zrobić z rusztowania. Chybotliwie, bo chybotliwie przez te całe spadki, jakie są na tej działce, czego jeszcze nie wyrównałem.
Ale daje radę, idzie to ogarnąć. Co jeszcze? Nie bójcie się, jeśli ten klej Wam troszkę bardziej stężeje, dodać trochę wody, ale trochę. Przemieszać to znowu, żebyście się po prostu nie zamęczyli. Nie dawajcie też za mało tego kleju, bo podczas wtapiania będziecie musieli się dużo bardziej namęczyć. No właśnie jakieś takie 2,5 kg na metr kwadratowy, tylko pamiętajcie, że tutaj ściany są bardzo, bardzo równe. Tutaj praktycznie nie ma żadnych uszczerbków. No, sama ściana to są po prostu płyty OSB, więc one są równiuteńkie. Jedyne różnice wynikają ze styropianu i to jest, nie wiem, do 2 mm. Do 2 mm, no plus te zagłębienia, które mają kołki. Tam idzie trochę więcej tego kleju, więc nie ma sensu tutaj od razu walić 4 czy 5 kg, zwłaszcza że pójdzie jeszcze jedna ta warstwa. No dobra, tyle w tej materii. Następny odcinek pewnie będzie już z drugiej warstwy kleju. W tym stanie ten dom będzie musiał wytrzymać jakiś czas, nie wiem jeszcze ile. Potem dopiero będzie tynk z jakimś kolorem. To też Wam pokażę, nie? Ale po prostu nie w tym momencie. Nie wiem, czy przypadkiem po tej drugiej warstwie kleju nie będzie robiony dach, żeby to jakoś dokończyć, mogło sobie stać. Bo póki co cały czas jest membrana plus deskowanie. No membranie nic się nie dzieje, kiedy jest przykryta deskami, ale to też nie może tak stać nie wiadomo ile. No nic, dobra. Zapraszam Was na następny odcinek, pewnie zobaczymy się za tydzień. A dla Was miłego wieczoru, miłego dnia. Pamiętajcie, żeby subskrybować, żeby być z wujkiem Jackiem na bieżąco. Cześć!